Jeden z tych dni, kiedy pogoda rozpieszcza. Na razie wiatru praktycznie nie ma. Niebo ma być czyste. Jest dosłownie lekka bryza, także wiatru nie ma prawie wcale. Tam z tamtej strony widać rano chmur i słońce, które przed chwilą w sumie wschodziło dopiero. Tam Grey Corries, Ben Nevis w chmurach oczywiście. Idziemy tam granią i tam jest chyba szczyt, do którego dążymy. Tak, tam. Ładne miejsce na niedzielny poranek, na spacer. Tam jest szczyt, z którego idziemy. To jest szczyt, na który idziemy. Widoki dzisiaj są powalające. W każdym kierunku. Panorama 360 stopni. Jesteśmy otoczeni górami. Śnieg, słońce. Wiatru nie ma. Pogoda nam odpłaciła po Ben Challumie nieszczęsnym, którego nie zrobiliśmy, nie daliśmy rady.
Ten kawałek z tyłu tam to był ekstremalny, nie wiem, czy go widać. Po to właśnie potrzebujemy to i to.